Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w tę cudowną uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Słowa dzisiejsze, którymi się modlę, to nie potrzebują. Ta modlitwa uświadomiła mi, że jest jakąś biedą naszą, jeśli nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy nawrócenia, nie potrzebujemy Pana Boga, nie potrzebujemy drugiego człowieka, nie potrzebujemy pomocy. Jesteśmy samowystarczalni, w zasadzie nam się wydaje, że jest super, bo nie musimy od nikogo zależeć, ani od Boga, ani od ludzi, a tak naprawdę jesteśmy pogrążeni w ogromnej biedzie. I to niepotrzebowanie nie jest na plus, tylko to niepotrzebowanie jest raczej na minus, to znaczy może nas zaprowadzić w jakiś ślepy zaułek, dlatego Jezus dzisiaj... Ta cudowna uroczystość, jak mówiłem, chce nas przytulić do swojego serca i powiedzieć jednak, że potrzebujemy nie tylko nawrócenia, czy przede wszystkim nawrócenia. Jeżeli potrzebujemy nawrócenia, to znaczy potrzebujemy jego serca, bo tylko w jego sercu możemy się nawrócić. To tam mogą te najgłębsze duchowe pragnienia, czy potrzeby. Nasze mogą być zaspokojone właśnie w nim. Dlatego każdy niech dzisiaj przyłoży głowę do jego piersi, tak jak to zrobił Jan podczas ostatniej wieczerzy. Zanim udzielę Wam błogosławieństwa, to chciałbym Was zaprosić na cudowny czas, który przygotowaliśmy dla Was i zapowiadaliśmy jako niespodziankę. Otóż rekolekcję internetową o najświętszym sercu w tym roku wygłosi niezwykle charyzmatyczny. Niesamowity człowiek, który jest sercaninem, jest generałem naszego zgromadzenia. Ojciec Carlos, który z pochodzenia Hiszpana, ale prawie 30 lat spędził w Wenezueli na misjach, a teraz, tak jak wspomniałem, jest naszym generałem. Wybraliśmy się do Rzymu, nakręciliśmy z nim razem rekolekcje i właśnie dzisiaj zapowiedź tych rekolekcji na kanale profeto.pl, czy na portalu, czy w radiu. Sięgnijcie koniecznie po nie, a od poniedziałku codziennie do piątku kolejnych pięć odcinków e, tych rekolekcji internetowych, więc bardzo serdecznie Was zapraszamy do wzięcia w nich udziału. Zapraszamy was, was też do tego, abyście rozpropagowali to, gdzie możecie, także po całym świecie, bo ojciec Carlos mówi e, po hiszpańsku, napisy mamy po polsku, ale też i po angielsku, po włosku, więc słuchajcie, sprawa jest naprawdę Warta, warta Rozpropagowania Dlatego na ten czas rekolekcji Na to dzisiejsze wielkie święto Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty Amen, zostańcie z Bogiem, do jutra